Halo?
Normalnie kaseta wyrosła w ścianie, on ją wyrwał stamtąd.
Tak się czasem zdarza, no.
No, tak było. U mnie też kasety rosną w ścianach.
Byłem kasetą, to prawda.
Co wy z tym robicie? To prawda?
Tak?
Bladii mnie dotykał.
No nie.
Cuksy.
<laughs>
Ej, nie mamy karty do cuksów, ale to jest smutne.
No.
Dobra, może tu będzie karta dla cukierków.
Może, może.
Albo jakaś choineczka?
Fajnie by było, jakby był szkielet, ale chyba nie może być.
Nie, nie może.
Nie ma szkieleta, bo tajemniczy go wyłączył, bo szkielet jak na razie jest najgorzej zbalansowany SCP w grze.
Dobra, dobra, nerd, cicho siedź, nerd.
Nerd emoji, nerd emoji.
Ciekawe, co byś powiedział, gdyby cię ten szkielet złapał za gardło w pierwsze 10 sekund gry, IMIRR.
Cicho, nerdzie. Cicho, nerdzie! Haha!
No, ja stałem w miejscu, to tak się możesz śmiać.
Oj.
Attention all personnel. The light containment zone
Dobra, chodź, nerdzie.
No i wpadłem w dziurę.
decontamination process will occur in T-minus 15
Chodź tu, GBN. Chodź dla widza.
Dla widza?
minutes.
Dobra.
No.
Właśnie film miałem.
All biological substances must be removed in order to
Co?
Film miałem puścić jutro, ale nie mam dobrego zdjęcia z flamingami.
avoid destruction.
Właśnie, flamingi trzeba będzie zdjęcie zrobić, masz rację. O, PC Room byliśmy?
Ale kurde, ja chciałem zrobić te zdjęcie...
Byliśmy.
Nie wiem, mnie tam nie było. Ja chciałem zrobić zdjęcie, jak tych flamingów będzie tak z 15, a nie, że się 4 zrespiły.
A, no to nie byliśmy. No ta, no. Znaczy i tak fajnie to wyglądało, no ale zrób screena, jak cię goni 50 flamingów.
Na przykład ja mam screenshota dzisiaj z mojego serwera, jak ich tam się 20 zrespiło i ten screen, i te jakby, bo to jest nagranie i to w sumie nie wygląda źle, tylko że interfejs gracza jest widoczny, plus ja jestem flamingiem też.
A, to się da łatwo wyciąć, więc spoko. Cześć.
Ta, ale ja do czegoś innego zmierzałem.
Co tam?
Delvex, hej, Delvex, no.
Jestem szkieletem, Delvex.
Czemu od nas odbiegasz? O, ja zabrałeś mi medykamenty.
Nie jesteś szkieletor.
Czemu Delvex mnie skułeś?
Dobra, sorry.
Ale hejter.
Wybaczam.
IMIRR shoty, to weź chociaż moją apteczkę.
Ale tryharda trzeba trzymać krótko.
Dzięki, IMIRR shoty. O.
Ej!
O, na odwrót, no dobra, to ja biorę to. No, no ej, no.
<laughs> No i nie wziąłeś.
No i mam.
<laughs> Co ty robisz?
<laughs>
<laughs>
Cheater!
Co, cheater, rozwiązałeś mnie, no to sobie wziąłem.
Cheater!
No to weź moją apteczkę i IMIRR shoty, musimy ją wziąć.
Dobry.
Już myśl...
No nie, no Mandy tryhard znowu z
Weź moją
Mandy!
pałą.
apteczkę, bo Delvex mi ją zabrał, tam jest moja apteczka.
Mandy ten wypocuł z J-Beardem, jak zwykle.
Ej, Delvex mi zabrał apteczkę, no.
No co ty robisz, Mandy?
Dobra, dobra, wiesz co, oddam ci tą.
Ej, ej, no, Delvex, no.
Czemu mnie
A,
Weź mnie
skułeś?
już to była.
Prezent świąteczny.
Delvex, rozwiąż mnie na sekundkę.
Wychodzimy z placówki.
Haha, ale unik.
Jak mnie odkujesz, to wyjdę.
O, tu mamy kartę.
Haha.
<laughs>
Dobra, zrobimy może tak.
Dobra, dobra, czekaj, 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 nie, dobra, dobra.
A teraz już nie ma unik.
Już, no, już trudno unik.
Wow.
Haha.
Co się z nimi bawisz?
<laughs> Dobra. Ja rzucam w GBN-a, bo jest tryhard.
Może uniknę mojej pałki.
Nie, nie, to się nie uda, Mandy.
Ty to byś tylko z pałą latał po korytarzach. Jak żebyś ci nie wstyd.
Ale to jest mój prezent świąteczny.
Prezent świąteczny, no.
Chyba rózga!
Ej, a zobacz ile damage'a dostanie GBN.
Oj, no, możesz zobaczyć.
Umrę, tak to od razu to powiem, umrę po prostu.
Nie no dobra, nie rób tego, nie rób tego. Nie, bo nie możemy zakończyć jego cierpienia tak szybko.
Ładujemy.
Delvexa tak ładuj. No jeszcze.
Aha!
Ja tego nie powiedziałem. To była myśl, myślałem głośno po prostu.
To nie myśl, na pewno głośno.
Nie, nie myśl lepiej.
<laughs> No. No widzisz, czemu nie możesz być jak IMIRR?
Mandy, czy wiedziałeś, że jak zrobisz 5 szarż w SCP, to wybuchnie?
Ej, dobra, trochę RP. Udało mi się wyswobodzić ręce z kajdanek. Delvex, wykonaj ruch.
Serio? O kurde, o
No.
A faktycznie, no było coś.
kurde, ale
Bez kitu, powalone, no.
Kurde, jaki cheater. Dobra, czekaj.
O.
Tylko na chwilę.
O.
jak dobrze, że Delvex miał kajdanki zapasowe.
Ale ja mam magiczne, lepkie paluszki. O, i znowu się udało.
O nie,
<laughs>
A tak to właśnie jest, jak się te cheetosy je.
Kropka, kropka mi uwalnia się z kajdanek, co?
No, tak to jest, kurde, serowe chrupki. Śliskie łapy.
Dobra, ciekawe, czy GBN-owi się uda. A,
No chyba ja
Nie, GBN
GBN niestety nie ma takich
mam bardzo
przez przypadek wycelował
umiejętności.
właśnie, mi się nie uda.
twoją broń w jego głowę. I strzelił.
<laughs> Nie było tak, nie było. Nie, nie było tak, nie
O, było coś.
No.
było.
Overall
Nie, no to się nie wydarzyło, chłopaki.
I to dwa razy. I to dwa razy strzelił.
Nie, nie dwa razy, raz jakoś.
Trzy, przepraszam.
Poszmeraj po nim, poszmeraj po szyi.
Ej, dobra, zrobimy tak.
Tak.
Ej, uciekamy, co wy na to?
Po prostu?
Dobra, ale musisz mnie rozkuć. To wtedy ucieknę z tobą i nawet dam się skuć pod koniec.
Dobra.
Bo chcę klikać drzwi.
Dobra, zaufam ci. O, cukierki.
Chodźcie.
No, fajne, nie?
O, zjadłem. Dobra, chyba tu.
A widzisz nas dalej, Delvex, czy nie?
O, choinka! Ej, choinka! Ej, czekaj, o, no choinka.
Choinka.
Co mamy?
Pałkę pewnie ktoś dostanie, Delvex na przykład.
O, patrz, flesza rzucam. Pyk.
A pałka jakaś czy coś? Nikt nic nie dostał fajnego?
Mogę rosyjską ruletkę zrobić, bo dostałem rosyjską ruletkę.
Jaką ruletkę?
Delvex. No mam rewolwer, patrz. Mogę do GBN-a strzelić?
O, no.
Mogę?
Nic.
To jest nawet sport narodowy.
Dla widza?
Nie no, dla widza strzelić w GBN-a, no.
Naciągnąłem. Dobra. Patrz. Albo strzelę, albo wyrzucę. To jest 50 na 50. O kurde. Nie umiem strzelać.
O,
To ja nie mogę tego podnieść.
No. No dobra, no to podniosę. Dobra, idziemy dalej, chodźcie.
Dobra, chodź.
ale się znęcacie nade mną, hejterzy.
Mam taką kartę. Ulepszyłem ją dwa razy.
Jaką? Ale cheater.
No. Ja bym chciał J-Bearda. O nie!
O.
A, no dobra, czas faktycznie wychodzić, wiecie?
Za bardzo się opierdzielaliśmy. Znaczy to wypocuchy zrobiły pewnie.
Czas faktycznie jest wychodzić chyba.
Wypocuchy.
No, wypocuchy.
Czytaj Badnikaro.
A nie mówcie, że jestem tryharda, zobaczcie, co oni robią.
Badnikaro jest ochroniarzem, to wiesz.
A, no to ta, to wypocuch.
Dobra, chodźcie, idziemy. No i nie ma windy, no i straceni jesteśmy.
Dobra tam, znaczy co stracony to stracony, GBN ty zostajesz, nie?
Mogę cię zastrzelić już, GBN?
Nie, no ja, nie no, guys, no, co ja wam zrobiłem?
<laughs> No dobra. O!
Oj.
O, no nie, no co wy robicie? Zaraz to ucieknie, no.
Mandy, czemu to zrobiłeś?
Mandy.
Ej, to ty mi coś zrobiłeś.
Kto?
No ty.
Ja nie wiem, kto to IMIRR. O, amunicja. Myk. Dobra, uciekamy. Nie ma co się opierdzielać. Wyglądasz jak ta postać z Isaaca, co ma ten taki róg, co można... Nie róg, to takie, że... Takie z głową konia, że można latać z tym.
11, designated Golf 14, has entered the workshop.
Fajne. O, weszły holidaye.
All remaining elves are advised to seek shelter in the nearest
O, tu jest coś.
Dobra, chodźmy.
gingerbread house until the unit has festivized the facility, awaiting recontainment of
Co my tu mamy? Ja bym chciał prezent.
Holiday haters.
Holiday hater. Cześć.
Siema, siema.
Co tam?
No.
Alice.
Halo! No jest o wiele lepszy H265, ja właśnie nagrywam w H265, bo jest po prostu lepsza jakość, nie? I tak samo renderuję, bo wtedy jest VP09 gwarantowane, chyba gwarantowane na YouTube, a przynajmniej większa szansa na to, że ci dadzą od razu na filmie, nawet z mniejszymi wyświetleniami, bo to tak na YouTube to strasznie dziwnie działa. O, choinka, ale chyba nie otworzę jej, albo ona jest renderowana tutaj, no bo znowu w tym samym miejscu. I to nikt mnie nie chce skuć? <laughs> No, nieźle. O. A nie, bo...
Detonation sequence resumed. T minus 60 seconds.
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Chyba nie. No chyba, że nie wrócą. Siema! Siema! Co tam? Cześć. Czemu na mnie nie poczekałeś?
Jak? No chodź, idziemy.
Ja nie słyszę w ogóle, co Mandy gada, on tak cię u mnie mówi.
Tak, wiesz, bo wysadzamy zaraz po co.
Dobra, a tikety będą dla chaosu, więc śmieszne. Chyba, nie wiem, ile tam ticketów jest.
To jest już 30 sekund.
O! Co tu się dzieje w ogóle, że tak latam? Bo to chyba w poprzednich update'ach tak nie było, patrzcie. Wow! Jestem ciekaw, jak będzie działało dla tych, co nie mają decodinga V1. Normalnie, bo to dekoduje się normalnie. Na tej 1080 Ti ja oglądałem V1, normalnie to działa. Na komórkach też, większość ma wsparcie V1.
No i dobra, po sprawie. Ejo.
Kliknąłem nuka.
Mission complete.
BOOM!
O, przeżyliśmy.
O, nawet jakiś SCP zginął.
Nie.
<laughs>
Tryhardowali.
I czemu znowu było trzech SCP-ków, no?
Właśnie.
Bo komputerkiem mogłem zostać.
No tak, ale jakby jak nie masz natywnego wsparcia dekodowania V1, to i tak to działa normalnie.
Nie, ale komputerem nie można, to jest OP.